Kompendium BHP tom II to publikacja stanowiąca swojego rodzaju podręcznik dla służby BHP i pracodawców oraz wszystkich osób zajmujących się problematyką BHP. Zawiera wskazówki, liczne przykłady odnoszące się do obowiązków zapewnienia właściwych warunków pracy latem oraz zimą. Porusza problematykę odpowiedzialności za przestępstwo narażania pracownika na utratę życia lub ciężki uszczerbek na zdrowiu. Omawia kwestie właściwego opracowania i udostępniania instrukcji BHP. Dotyka zagadnień szczególnej ochrony pracy kobiet oraz pracowników młodocianych. Zwraca uwagę na bardzo istotne zagadnienia ergonomicznego stanowiska pracy, prezentując szczegółowe listy kontrolne pomocne w ocenie warunków pracy na stanowiskach pracy biurowej. Stanowi cenne źródło informacji na temat właściwego doboru środków ochrony indywidualnej ze szczególnym uwzględnieniem narażenia na hałas w miejscu pracy i ochronników słuchu. Zawiera również wskazówki dotyczące środków ochrony oczu. Zwraca uwagę na współczesne zagrożenia na stanowiskach pracy, mobbing oraz stres. Uzupełnieniem publikacji jest płyta CD z omawianą dokumentacją. Zapraszam serdecznie, polecam.